Zapewne wielokrotnie marzyłeś, żeby być lepszym od innych tunerów. No ale zawsze istnieje opór maszyny. Nawet jeżeli jesteście bardzo dobrzy, dochodzicie do tego samego momentu i wasze auta na czterysta metrów jadą tak samo szybko. To zależy już wtedy od kierowcy. Czy istnieją w ogóle jakiekolwiek metody, żeby jeszcze poprawić sprawność silnika lepiej niż wszyscy? No tak, tylko że musisz znać te metody. Musisz wiedzieć, że istnieje jeszcze pewna magia, która pozwoli ci zwiększyć osiągi. Optymalizacja spalania. Nie zużywasz już więcej paliwa, bo już silnik nie może go zużyć, ale może go zużyć lepiej. Może uzyskać większy osiąg z tej samej ilości paliwa. Jak to zrobisz? Wyjaśnię ci. Potrzebne są dokładnie cztery metody. Od najgorszej do najlepszej. Każda z tych metod może coś ci przynieść, a ta najlepsza bardzo poważnie cię zaskoczy. Jako przykład użyjemy silnika B M W z serii sterowników E D C siedemnaście. To dwulitrówka. Już zaczynam. Pomyśl, cztery metody, w tym jedna naprawdę zaskakująca. Zapraszam serdecznie. Najpierw popatrzmy w ogóle, co możemy zrobić. My możemy postąpić w następujący sposób. Możemy wykorzystać fakt, że jeżeli wtryśniemy paliwo wcześniej lub zmusimy to paliwo do spalenia się skutecznie wcześniej, to dłużej to paliwo naciska na tłok, a zatem uzyskamy wyższą sprawność. Co więcej, jeżeli ono by się spaliło wcześniej, no to wtedy zmniejszamy poziom dymienia. Czyli jeżeli już wszystkim wydaje się, że nic już nie da się zrobić, ty z nową wiedzą wchodzisz cały na biało i wygrywasz. Tyle tylko, że nie warto się chwalić tymi metodami. Warto je wiedzieć i warto z nich korzystać w sytuacjach, kiedy nie robisz stage jeden, w sytuacjach, kiedy walczysz o podium. Wtedy używaj. Nie pokazuj wszystkim, że tak można zrobić. Popatrz. Najpierw zobaczmy pierwszą metodę. Ona jest najpowszechniejsza. To metoda wyprzedzania kąta wtrysku. Łatwa metoda. Wiemy zarówno w silnikach benzynowych, jak i silnikach diesla, czyli generalnie w ogóle w silnikach, które stosują zamkniętą komorę spalania, mniej więcej jeden stopień wyprzedzenia kąta wtrysku w dieslu, czy też zapłonu w benzynie odpowiada jednemu procentowi osiągów. Poprawy spalania. Po prostu paliwo pracuje na ciebie dłużej, a zatem odzyskasz większą ilość energii.
Bardzo dobrze, ale nie możesz wyprzedzić dowolnie szybko. Nawet nie możesz wyprzedzić dużo szybciej niż to, co jest standardem. A z czego to się bierze? Silnik benzynowy zacznie spalać stukowo. Silnik diesla właściwie również będzie to troszeczkę inny efekt. Inaczej akustycznie będzie to brzmiało, troszkę jak młotek tłukący o młotek. No ale generalnie rozwalisz go zwyczajnie. Możesz sobie pozwolić powiedzmy na dwa stopnie. Ale i to już może wpływać na hałas. Wcześniej zacząłeś, wcześniej kończysz. Brzmi dobrze, ale w praktyce nie jest za skuteczne. Istnieją lepsze metody. Czyli jeżeli popatrzymy na sam kąt wtrysku, tu macie kąt wtrysku dla ciepłego silnika, to w obszarze, w którym zmodyfikowalibyśmy go, to powiedzmy by było od czterdziestu miligramów obciążenia, od dwóch tysięcy obrotów, aby już mieć pewność, że silnik nie przechodzi przez obszar, w którym doładowanie się rozwija i może gwałtownie wdmuchać gorące powietrze. Gdyby długo stał przecież, to tam pod-, powstałoby gorące powietrze w interkulerze, interkuler nie byłby schłodzony i pojawiłby się syndrom włoskiej autostrady. Autostrada zablokowana, stoisz pół godziny w korku, wszystko się przegrzało, autostrada ruszyła, bo od karabinieri odblokowali, dajesz pełny gaz i co wtedy? Rozgrzane powietrze uderza w silnik, a jest pełne obciążenie. Nic, tylko czekać, aż pęknie, aż pęknie tłok, uszkodzi się od gwałtownego skoku i udaru ciśnienia. Nie chcemy tego. Dlatego zrobimy od dwóch tysięcy. Dobrze, czyli wyprzedziłbym to powiedzmy o dwa stopnie. Możesz pomyśleć, dobra, hola hola, jeżeli tu z dołu jest za głośno, to może górą jeszcze mu przyłożę. No spróbuj, spróbuj, tylko ty teraz już tego nie słyszysz, a my oceniamy efekt akustycznie. Nie mamy czujnika spalania stukowego takiego typowego. Tak więc to nie jest do końca dobra metoda. Rezultat jest taki. Moglibyśmy jeszcze go wygładzić. Dobrze, co możemy zrobić lepiej? Jeżeli nie chcemy zastosować tej metody, to przecież możemy skrócić czas wtrysku przez podniesienie ciśnienia wtrysku. Tylko jest jeden mankament. Jeżeli przejdę do ciśnienia wtrysku, przypomnę, że wygląda to jak taki duży wieloryb. Tu jest zaznaczony w jakimś projekcie mojego ucznia. To możemy zwiększyć ciśnienie, ale najlepiej by było, aby było to w środku obciążenia. Z tego powodu, że zobaczcie, producenci boją się pójść powyżej tego, co proponuje producent pompy, bo inaczej, no wiadomo, gwarancja is dead, gwarancja nie żyje.
No ale im wyższe ciśnienie, tym wyższa sprawność, bo wtrysk zacznie się w tym, tym samym momencie co poprzednio, czyli właściwie unikamy problemu zwiększonego hałasu, a najwyżej zwiększymy go nieznacznie, ale skończy się wcześniej. Ile jesteśmy w stanie zyskać? Czas wtrysku, skrócenie czasu wtrysku nie będzie proporcjonalne do tego, co zrobimy, dlatego że musimy użyć pierwiastkowania. Jeżeli byśmy popatrzyli w kalkulatorze, to zwiększenie o dziesięć procent to będzie około pięć procent krótszy czas wtrysku. No zawsze to pięć procent. Trzeba by to jeszcze podzielić przez pół, żeby określić, jaki procentowy przyrost sprawności mamy. Mniej więcej przez pół to jest dobrze. dwa i pół procent wzrostu sprawności na dziesięć procent zwiększenia ciśnienia. Brzmi fantastyko. Tylko nie zrobimy tego w całym zakresie. Zrobimy to w obszarze od dwóch tysięcy w górę dla czterdziestu miligramów, czyli podobnie jak poprzednio. I zobaczcie, jak to robię. Robię to w ten sposób, że podnoszę ciśnienie o dziesięć procent, ale nie pozwalam sobie na wyższe ciśnienie w obszarze, w którym jest ono już maksymalne. Czyli w tym momencie mówię mu, że maksimum to tysiąc osiemset, bo tyle pozwolił producent. Jaki jest końcowy efekt? Końcowy efekt wygląda dobrze, dlatego że w obszarze, w którym, no tu możemy jeszcze to przygładzić, w obszarze, w którym mamy średnie obciążenia od dwóch tysięcy do trzech i pół tysiąca, właściwie średnie i wysokie już obroty, mamy dwa i pół procent wyższą sprawność. Zużycie paliwa spadnie o dwa i pół procent, ewentualnie przy pełnych osiągach będziemy mieli dodatkowe, tajne dwa i pół procent mocy. Bardzo nam się to podoba. Czy potrzebujemy robić ekstrapolację mapy czasu wtrysku, czyli duration? No nie musimy, dlatego że zobaczcie, w końcu nie przekroczyliśmy ciśnienia tysiąc osiemset, nie musimy znać magii pierwiastkowania dolnej linii, której uczyłem w innym filmie. Więc ta metoda jest lepsza. Ona dostaje od nas nie kolor czerwony, ona dostaje od nas kolor pomarańczowy. Ma wady, nie jesteśmy w stanie zmodyfikować dla najwyższych obrotów, bo nie chcemy zniszczyć pompy, nie chcemy też użerać się z ogranicznikami i tak dalej, nawet nie musimy. Ale środek jesteśmy w stanie poprawić. Sprawnościowo to wystarczy, aby uzyskać pewną przewagę w osiągach. Szczególnie jeżeli zmieniamy bieg i silnik spada poniżej trzy i pół tysiąca w przypadku tego silnika. Zawsze jesteśmy w stanie, a tak będzie, zawsze będziemy w stanie uzyskać jakąś przewagę. No ale czy można lepiej? Można jeszcze lepiej.
Jedną z największych problemów intelektualnych właściwie, jakie mają tunerzy, to jest zrozumienie, jak funkcjonuje doładowanie. To mapa doładowania. Za nią mamy też limit doładowania w zależności od ciśnienia atmosferycznego. Po nim może być też S V B L, czyli jednopunktowy limit, ale to tylko w E D C szesnaście. Potem usunięty ze względu na pewną wadę programową, której producent systemu operacyjnego nie był w stanie usunąć. Więc po prostu zrezygnował z funkcji. No i teraz my to ciśnienie doładowania uwielbiamy podnosić. No tak, my kompensujemy tym nadmiarowe paliwo, nowe paliwo, tak aby nam to nie dymiło. Natomiast jest pytanie, czy to jest poprawne rozwiązanie. I wyobraźcie sobie, że taki paradygmat, taka wiara, że zwiększanie ciśnienia to dobrze, jest bardzo naiwna. Bardzo dużo ludzi, tunerów, próbuje robić optymalizację ciężarówek, tak aby paliły one mniej. Problem w tym, że palą więcej albo tyle samo. A jednym z metod jest podnoszenie ciśnienia pali-, yy, powietrza. Rzecz w tym, że to jest bardzo naiwna metoda. Podnoszenie ciśnienia powietrza zwiększa temperaturę mieszanki, a co powoduje spadek sprawności. A zatem nie jest to dobre. A czy potrzeba nam więcej powietrza? I tak go mamy tak ogromny nadmiar w Euro sześć, że nie bardzo wiemy, co z nim zrobić. To obniżenie ciśnienia powietrza spowoduje wzrost sprawności. Obniżenie w kierunku na przykład składu mieszanki siedemnaście do jednego w obszarze krytycznym, tutaj, tu gdzie mamy najwyższe obciążenia, najwyższe osiągi. Tutaj, gdzie mamy więcej czasu, szczególnie tu, gdzie obroty są niższe, możemy pozwolić sobie nawet na jeszcze bogatszą mieszankę i to dalej się wszystko spali. Nie potrzebujemy nadmiaru powietrza. Więc jest to jedna już z bardzo mądrych metod na poprawę sprawności spalania. Jeżeli to rozumiesz, to już bardzo dużo rozumiesz, bo znaczy, że bardzo rozumiesz fizykę spalania. Nie, nie na siłę, nie bardzo dużo. Właśnie jak najmniej, tak żeby się wszystko spaliło. Ta cała reszta jest tylko balastem, nie przyda się do niczego, tylko służy do zwiększenia temperatury mieszanki i spra- spadku sprawności spalania. I tak cząsteczki paliwa są w stanie znaleźć tlen bez większego trudu. Czy będzie tego tlenu dwa razy tyle, czy tyle, że wystarczy, to nie ma już żadnego, żadnego znaczenia. Nie przetłaczaj silnika.
I ostatnia metoda. Ta metoda jest tak nieznana, że to aż dziwne. Moi studenci przychodzący właściwie z całego świata, no bo uczę Brazylię, Nową Zelandię, whatever. Jeszcze nikt z Księżyca nie przyleciał, ale z drugiego końca świata już tak. Nie zdają sobie sprawy z tego, nawet będąc uznanymi tunerami, że poprawa zdolności mieszania mieszanki spowoduje gwałtowny wzrost skuteczności spalania. Możemy sobie pozwolić na taki banalny schemat teraz. Ja go narysuję w brzydki sposób w Paincie, ponieważ, ponieważ nie mam innych środków, albo nie mam czasu, żeby zrobić to ładniej. W momencie, w którym to jest czas, to jest moment wtrysku głównego. To jest moment, kiedy otworzy się zawór wydechowy. Na czerwono rysuję coś, co mi się nie podoba. Mamy małe wstępne, wstępny wtrysk, po czym realizujemy wtrysk główny. I teraz pytanie, jak wygląda charakterystyka spalania? To jest, w górę jest ciśnienie. Najpierw to się musi zapalić. Następnie ciśnienie narasta, następnie spada, gdzieś się kończy. Bardzo często ono jest w obszarze, gdzie zawór się już otwiera. Dlaczego tak jest zrobione? Bo jeżeli by zwiększyć wstępny wtrysk, to wtedy mieszanie nastąpi szybciej. Będzie dużo skuteczniejsze. Teraz rysuję wersję z wydłużonym wstępnym wtryskiem. Mieszanie będzie skuteczniejsze, a to spowoduje, że najwyższa temperatura, najwyższy skok ciśnienia będą wyższe i nastąpią wcześniej, a to zwiększy emisję tlenków azotu. To dla nas wyśmienicie. Producenci nie mogą sobie pozwolić na wtrysk wstępny, który byłby optymalny, przynajmniej w sensie zużycia paliwa i co za tym idzie sprawności. Muszą pójść na zgniły kompromis, aby emisja nie była za duża. Jeżeli zwiększymy wtrysk wstępny, nastąpi takie zjawisko. Spalanie będzie wcześniejsze i wszystko spali się sukcesywnie wcześniej. Ono będzie pracować dla Was dłużej. Oczywiście wytworzycie nieco większą emisję tlenków azotu, ale pracować będzie dla Was dłużej. Będzie pracować to duże ciśnienie dla Was dłużej, bo tutaj przemieszczamy się w czasie, tłok idzie w dół. Powiedzmy, że tu jest zero, to jest otwarcie zaworu wydechowego. Po pierwsze spada ryzyko dymienia. Po drugie, wykonamy większą pracę, a co za tym idzie, temperatura spalin będzie niższa. Niższa, po prostu niższa, no bo energia została oddana na tłok, na napęd waszego auta. A po trzecie, przecież nie użyliście ani grama więcej paliwa, a paliwo wykonało dla was większą pracę, więc wygrywacie. Bo przecież nie da się już spalić więcej paliwa, ale można je spalić skuteczniej.
Przemyślcie te cztery metody, wyciągnijcie z tego wnioski i spróbujcie wygrać, czy na czterysta metrów, czy po prostu zrobić taki stage dwa, że nikt takiego stage dwa nie zrobił. I to właściwie tyle, co chciałem dla Was powiedzieć. Przyjrzyjcie się jeszcze raz mojemu schematowi. Dokładnie takie są wnioski i takie są triki, żeby być najlepszym, po prostu najlepszym.